Dobra, widzowie, w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie wszystkie lucky bloki, które udało mi się zdobyć. Lecimy od tego hard. Co będzie? O, dobra, zarabia mało, ale można zrobić sobie tutaj w tej nowej fuse. To trzeba dopiero robi, bo to jest sekretny blok. Dobra, teraz to. Co będzie, co będzie? Dobra, znowu najgorszy. Tu dwa naraz teraz zróbmy. Ciciwanini, kurczę, nic tutaj nie dropi. Dobra, love, love. trzy miliony, trzy miliony, trzy miliony. Dobra, do góry teraz. Tu mamy już takie inne lucky bloki. Dobra, w ogóle dropło tu coś? Dobra, Black Hot Go dropnął, Bombombini. Carlo tu dropnął jeszcze. Co jeszcze tutaj dropło? Hmm. Nie no, słabo, słabo, słabo dropi. Ale jeszcze tam chyba jest, no, jeszcze tutaj jest jeden lucky block. I lecimy na kolejne konto, lecimy na kolejne konto. Dobra, najgorzej, najgorzej, najgorzej. Dobra, lecimy dywanikiem. Dobra, tu. I tu mam o wiele więcej tych lucky bloków hard. Dobra. Mm, już tu wchodzę. Tylko gdzie jest ta moja baza? Dobra, tu. Najpierw to sobie otworzę. Dobra, lecą wszystkie po kolei. Pewnie kupa wypadnie. Dobra, ten love, love tylko dropi. Nic więcej takiego dobrego nie dropi. Dobra, no i znowu to. No dobra, jeszcze jest góra. A nie, jeszcze to, to tutaj jest. Tu jest. Ej, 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 żółtek, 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 żółtek. Bez kradnięcia. Dobra. Znaczy, że zezwolę, bo, bo chyba nie mam znajomych. No nie mam. Ale chłopie, nie, nie rób tutaj. Dobra, otwieramy, otwieramy. Dobra, otwieramy, otwieramy. Mm, nie mogę otworzyć, bo ciągle mnie bije. Dobra, co drobnie, bo to są chyba te jedne z najlepszych. A, no nic nie dropi, nic nie dropi, nic nie dropi. Nic nie dropi, nic nie dropi, nic. No, mamy tutaj lucky block. Tutaj nic pewnie nie dropnie. Walentynkowego lucky blocka, bo wy tego nie widzicie. To do góry trzeba polecieć. I tutaj macie co dropło. No tutaj jeszcze tego trzeba sobie otworzyć. Yy, dobra, no to idziemy już do góry, bo tutaj nic takiego dobrego nie dropło. Lecimy do góry, lecimy do góry. Ty mi go, chłopku, nie zabierzesz. On chyba ma najwięcej trade'ów. No, on ma najwięcej trade'ów. Nie, on ma akurat tylko dwa trade'y.
Dobra. Dul, dul, dul. Luf, luf, luf. Dobra, mam jeszcze jedno konto, tylko się rozładowało. Tylko się rozładowało. W tym problem. Rozładowało się, widzowie. Trochę jeszcze poczekamy. W tym czasie posprzedajmy sobie brainroty. Posprzedajmy sobie brainroty. Jeszcze tego Lucky Blocka będziemy mieć. Sprzeda... A nie, mogłem zostawić tego luf, luf, luf. Dobra. Dajmy go do maszynki. Znaczy się ją do maszynki, no ją. I teraz jeszcze tylko dul, dul, dula do maszyny. I się robi. To pięćdziesiąt Revil Now kosztuje siedemdziesiąt dziewięć robuxów. Dobra. No to tutaj czekamy na moje alt konto. W tym czasie to sobie wszystko posprzedaję tutaj co kupa.
Piccione macchina.
W ogóle dresuj się pieczone machina. Dobra. Tu tą tą sito skupa. Tortugini kupa. Bombiniaki kupa. Carlo też kupa. Yy, Los Chihuanini skupa. To też kupa. No i tu jedynie te dwa brainroczyki. Tutaj. Mm, dobra. Ja już się mo może włączyć. Jeszcze nie.
Din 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 dun.
Dobra, zaczął się din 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 dun. Teraz tu posprzedaję na dole. Te głupie brainroty. Dobra, lo, love, love, love jest dobry. Dobra, ten, no, ten jest słaby. Chociaż przyda się do tej maszynki, chociaż nie mam, no dobra, zostawię. Karker kura sprzedam. Ej, nie mogę go sprzedać. Mm, okej. Lawakę czy sprzedaję? Nie, lawaki nie sprzedaję. Dobra, ją sprzedajemy, ją sprzedajemy, ją sprzedajemy. Dużo mamy love, love, love w ogóle. Teraz tu, tu żyrafa, dobra, tego sprzedajemy. Dobra, love, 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 Nubini sprzedajemy. Tego milionówkę sprzedajemy. No dobra, jeszcze tą love. Dobra, zostawmy sobie tą love, love. Kurczę, widzowie, ten telefon jeszcze musi się od, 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 rozładować. Tam jeszcze mamy, ale na, szy na szybko jeszcze... Tu.
Poczekamy sobie. Jeszcze szybko napiszę. Wchodź, ludzki block, otworzyć. Dobra, napisałem, żeby było jeszcze więcej lucky bloków. Dobra, no to teraz te konto musi się odrozładować. Świetnie. Dobra, dołączył, dołączył, dołączył. Dołączył. Ale on wszystko otworzył, nie? <laughs> On wszystko otworzył. O, dropnął jajko i bekon w ogóle. Spoko, ziomek. Dobra. No to czekamy na to jedno konto. Czekamy na jedno konto. No to jedno konto czekamy cały czas. O, dobra, włącza się już ten telefon na tym koncie. Więc już zaraz, zaraz. Tylko to zawsze się długo włącza. Dobra. Dobra, już, już. Dobra, już, już dołączam z tego drugiego konta. Siema, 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 siema. Dobra, dołączam już z tego drugiego konta. Mm. Zaraz ta maszynka się zrobi jeszcze. Tak, kupić maszynka. Ona zaraz znika, tak? No, nie zobaczymy, czy zaraz znika, ale ona zaraz znika, no. Ona na stówę zaraz znika. Dobra. W ogóle mamy ten nowy, ten tego, tutaj, nieważne. Halo, zgłosisz, zgłosisz Tobiasz? Nie wiem, o co chodzi, po co mam zgłaszać. Ale dobra. Tutaj tą bazę sobie kupimy, ale nie teraz, nie teraz. Dobra. Tu, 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 tu. W ogóle słaby trochę dropik, słaby bym powiedział. Ja już włączam Robloxa na tym drugim koncie. Może tutaj się bardziej poszczęści.
Może na tym drugim się bardziej poszczęści. Zobaczymy, zobaczymy. Chyba zrobię tak, że przełożę sobie brainroty. Ja byłem A F K. No, mi też ukradli, jak byłem A F K i mi go nie zgłosili. Kurczę, no przestań do mnie dzwonić, chłopie. No dobra. Mm. Tu ja już otwieram bazę i żeby przenosić, bo tak może będzie lepiej. Lub nie, dobra. Na tym koncie zawsze mam farta, więc otwórzmy najpierw sobie tego taco bloka. Mm, dobra, słabo, słabo, słabo. I teraz mamy jeszcze drugą stronę. Dobra. Pierwszy lucky block. Drugi lucky block. To nie chce się otworzyć, poczekajcie. To nie chce się otworzyć. Trzeci. Czwarty. Piąty. Dobra, no to Tipi Taco się, no, no Tipi, Los Tipi Tacos, no to nie jest dobry drop. To nie jest dobry drop. Pokazać co zdobyłem, pokazać co zdobyłem. No dobra, no i no nie, bo ja teraz robię opening. Dobra, już wchodzę tutaj tym drugim kątem jeszcze. Proszę, żeby tu coś siadło, bo to jest dużo tych walentynkowych lucky bloków. Poczekaj, po prostu żeby tutaj chociaż, chociaż taki coś lepszego od Love Love. Dobra, ten Love Love nie jest taki zły. Love Love nie jest taki zły. No dobra, nic nie dropnie, nic dobrego takiego nie dropnie oprócz Love Love Sahura. Mm, podać Discord nie mam, Discorda nie mam. No, no to otwieramy teraz tą stronę. Mm, dobra, kupa. Mm, Orka raz. No to, to, to tyle z tych lucky bloków. Nic tu do, dobrego nie wypadło. Tu widzę, że ziomkowi. Tu gdzie jest ziomek? Gdzie jest ziomek? Mu też nic chyba dobrego nie wypadło. No dobra. Dobra. Dało mu dobrze. Hotspot. Chociaż taki hotspot. No to co? Tego nie widzicie. Bo tutaj. Tu taki hotspocik. Czekajcie, tylko odbierzemy se. I co będzie? Co będzie? Mm, I co będzie?
Cupid, Cupid, Sahur.
O, dobra. Cupid, Cupid, Sahur nam się zrespił. To to dobre jest. I tutaj ziomkowi tutaj się zrespił taki hotspocik.